Witam w kolejnym odcinku. Dawno nie było, bardzo dawno nie było. Tak dawno, że no... <laughs> Tak dawno, że no, że... Chyba z pół roku. Ale coś... Progres mam delikatny, więc mówię, a zaś zacznę nagrywać tako. Więc tym razem 10 plus 5 czarnymi. To jest Sicilian Defender. O, tu, to zawsze wybijam. Roszada. Dobra, teraz tylko D, D. Ale coś to zbije. Niech będzie D. Przepchał. Przepchanie jest mech, bo ja tu trzykrotnie atakuję tego pionka. A jest jednokrotnie atakowany, nie ma pionka do współpracy, czyli go zbiję sobie. Więc pionek przewagi. Jak no jeszcze bym se zbił tutaj, żeby miał izolowanego pionka, albo niech to nawet z hetmanem, no dobra. I teraz trzeba pomyśleć, bo czekaj, on to zbije, odbije i palnięcie tutaj. Prosta rzecz. To bo nie mam żadnego takiego przestrzału, że tu atakuje. Tu już króla nie ma. Mogę tak, ale on to obroni pionkiem sobie, więc chyba zbijam. Hetmanem tak samo działa. Pionkiem tak samo. Skoczek mi nic nie robi, żadnych widełek. Tu się broni. No bije. Pionek się broni. O czym odbijesz? Chyba będzie gładka wygrana. Bo dwa pionki przewagi to jest bardzo dużo. Teraz tylko tym gońcem się odejść tutaj. Tylko teraz trzeba się mocno tankować, bronić, bo on na mnie będzie mógł natarczywać. Więc po tym to on to zbije, odbije, nie? Więc teraz trzeba trochę przytankować, tylko... Oczywiście teraz wszystko wymieniam. Taki plan jest, plan. Nie da się pozwiązywać i wygram to.
On liczy na tu. Tu? Nie, bo on chce tego pionka też zbić. Mogę tak. Hetmanem gdzieś sobie odejdzie. Mogę tak. Niech on sobie to zbije. Ja sobie zbiję. I ten skoczek jego nie może wyjść. A po tym to zbijam. Chyba E5. Chyba E5, bo E5, bo jak zbiję tę wieżę, to skoczka ma trochę takiego... A jak zbiję, jak odejdzie, no to zbijam. Blokada. Blokada mi ratuje gierkę. No bo tu nic innego nie działa chyba. No bo tu, znaczy, no nie, że ratuje, to tak mniej więcej coś tam widziałem. No bo chyba jego zamiar to było tu, żeby tu, że nie wiem, odszedł i nie wiem, wrócił, nie wiem, coś takiego pewno chciał. To mu niszczy cały atak. To go drażni. Strzelam, że najlepsze dla niego to jest, żeby zbił, ja to odbiję. No chyba, że tak. No dobra. Zależy jak zbiję. No to tutaj. Skoczek kaput. Gońce go wykończą i no i wygram. <laughs> Tak w skrócie, w skrótów. Ten skoczek jest martwy. Tylko nie dopuścił do tego, że tego pionka sobie pozbawić się. Więc teraz trzeba policzyć. Gdzie tu, tu nie. Chyba takie coś jest w miarę git. Bo tutaj to ja mam szacha tam. Jakby zbił. On musi na tą kiwkę patrzeć, więc to musi być dobre.
Musi patrzeć na tą kiwkę, więc jakiś ruch hetmanem musi zrobić. Zbicie tu, no to zbijam tu, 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 odbija, ale ja nawet zbijam. I to raczej, no muszę wygrać. Więc fajna gierka, no ja ją przeanalizuję. No tu, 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 tu. Odbiłem tu. Czy on miał coś tutaj lepszego? No. No wieża tutaj i tutaj. No i to posunięcie. On tu nie miał jakichś lepszych posunięć. No po tym. No zbił, a jakby zbił tutaj. Tam zbił tutaj. Takie coś. A to chyba już jest deptanie. No, czy nie deptanie, co to jest? To już jest proszenie się o śmierć, bo starczy gdzieś tym gońcem odejść i wygram to. No zbicie to nie jest fajne, bo on to zbije. Chyba tak, odejdzie hetmanem i zbije skoczka, chyba tak. Tylko gdzie tym goniec lepiej tutaj, czy lepiej tutaj? Chyba bez znaczenia. No dobra, ciekawe gdzie on o tym... Tu ma całą linię zajętą, tak? Tu nie może. Odejdzie albo tutaj, albo tutaj. Więc można by było odejść tutaj. No bo... Żeby po tym nie, żeby nie mógł tutaj, żeby odszedł gdzieś tutaj. Szach. Tu. Dopiero zbijam skoczka? No. Mogę. A jak odejdzie gdzieś, bym musiał nakazać mu tutaj, że jest, tak? O to chodzi? No bo zagram tak, on zagra tu, żeby bronić tego pionka.
To chyba z różnicy już. Niech będzie tak. To bicie wygląda jakoś nie wiadomo jak groźnie, ale no tu on to zbija mi tutaj, tutaj zbija. Ja mu odbijam. To mu podwójnie wisi. I mamy nie no, po tym nie. Biję. Znaczy ja tu biję, biję, czyli mam jeden przewagi, zbijam. Czyli on mi zbija, odbija, tracę jeden przewagi. Jeszcze mogę tak. A nie, to mus... Nie, chyba dobrze. Nie, no na pewno to wygrywam. No bo te dwa gońce są lepsze niż dwie wieże. Mogę odbić i zbić sobie pionka. Tu mam pionka też. Słabego. Więc chyba to zbiję. Po szachu, no to sobie pójdę tutaj. No na pewno biję pionka. Nic takiego łatwego nie ma, żebym ten, no. To musi być chyba. O! Dobra, teraz to musi być całkiem.
Dobra. Przeanalizujmy to, bo to trzeba wyciągać jakieś rzeczy z tego. Mi się wydaje, że mogłem coś lepszego zagrać, ale nie no. Takimi konkretami ciągle grałem. 95%. No, konkrety ciągle. Konkrety, konkrety, ale tutaj? No też, no dwa gońce są lepsze niż wieża i wieża. Tutaj, tu, tu. No i najlepszy skoczek na razie, najlepszy debiut w ogóle. No C5 to wiadomo, to. No tylko w debiucie nade mną miał przewagę, później go zgniotłem. Roszada. Mogłem D5, ale roszada niby spokojniejsze. Dopiero D5. On to przepchał, co ja tutaj na atak na 3. No to co zbiłem, a co jakbym zbił innym skoczkiem? Chyba tym lepiej. O, nawet innym lepiej, ale dobra, niby mówi, że tym. Okej. No i po tym zbicie, odbicie. E5, co ciekawe. No ja tu poszedłem na pionka sobie. Teraz E5. No i tu poszło już łatwo, to jest serio bardzo łatwe do wygrywania. A potem to już jest... Co jakby zagrał, nie wiem, no tutaj to bym sobie gdzieś odszedł tyle. No. Więc gość gładko rozjechany, jedna pomyłka w tym miejscu, tak. No, że miałem lepiej, pomyłka tego typu, że mogłem zagrać lepiej, a zagrałem gorzej, po prostu. Czyli pomyłka typu, że mam przewagę minus 3. Miałem minus 5.9, a minus 3. Czyli mogłem lepiej, a nie, że źle zagrałem, czyli jest git. A jeszcze co? Tylko E5 ratuje mnie, tak? Nawet coś takiego mi ratowało. Że on odejdzie sobie hetmanem i dopiero E5? Tak, to mnie jeszcze ratowało. A po co tutaj bicie? O, kombosy wchodzą jakieś śmieszne tutaj. No to jakieś pozycyjne. Więc no czarnymi rozjechanie zawodnika nie było aż takie trudne. Ale zobaczę sobie gościa w ogóle, bo gość nie grał aż tak źle. Ale zobaczę sobie.
Szybkie taki ranking. Ale chyba, o, bo gość, o zadanka, łojen, tyle tysięcy robił gość zadanek i takie niskie ma. A zobaczę sobie jeszcze, co powie czeską. Czy ja tyle <laughs> mam dokładności, bo 95 to jakbym był szachowym mentorem był. Nie, on chyba miał 97. Ale dużo nie brakuje mi. Tylko że ja... A przeciwnik miał 85, czyli taka... No ciekawe, co powie o tym czeskom. No bo czeską bardziej rygorystycznie do tego podchodzi. Pewno da z 89, a nie 90. Pewno da z 89, a nie 90, bo taki czeską jest po prostu. Albo da z 88, 86. Okej. Na chwilę nie będzie widać ekranu. Coś zrobię takiego ciekawego. Możecie napisać w komentarzach, jakie chcecie, żebym grał rzeczy, co grał i w ogóle może z jakimś youtuberem innym. Może szachowym, może nie coś nagrał. Tylko tym razem się bardziej skupię, a nie z tym gościem, jak ostatnio. Czy tam grałem fatalnie. No nie no, trochę więcej potrafię tak ogólnie chyba. Serio? To niech będzie tak. Już zaraz pokazuję ekran, bo muszę to wklepać. Ale fajnie. Nie działa mi. Sekundę, sekundę. Zaraz tu będzie.
Ojej, czemu to tak długo idzie? Jakieś weryfikacje mi tutaj weryfikuje. Dobra. Chyba już powinno tutaj być. O. Analiza. Jak nie będzie działało, to nie wiem, co mam robić. Liczy, licz. Dobra. 92. Gorzej, ale nadal 90. Więc tak. Ło, dwa genialne. Ło! Oj, oj, oj. Dam chyba to na miniaturkę. Tylko sobie obrócę. I... No, książkowe, książkowe. No i od razu z nim wyrównałem gładko. D5. No jego błąd, no to jest taki typowy błąd, no takie... Łatwo się tego nauczyć, że jak się przepycha, no to skoczek tu atakowany podwójnie, potrójnie pionek jednocześnie broniony. Prawdopodobnie gdybym miał, powiedzmy, nie wiem, powiedzmy, poszłoby coś takiego i zamiast tego by poszło wieża tutaj, ja bym zagrał, nie wiem, tak ogońcem i teraz by przepchał, to już tak źle by nie było. Co pokazuje teraz silniczek? 0,5, 0,3, no właśnie. Więc tak fatalnie by już nie było, ale poszło tak, poszło tak. Goniec tu, zbicie, zbicie. Co ten goniec... To jest genialne. Nie co ten goniec, tylko co ten Czesko mówi, że to jest genialnego. No to genialne, to taka przesłonka tylko. To tak nie wiem skąd ten genialny, ale mogę się tym chwalić. Co jest w tym genialnego? <laughs> Co jest w tym genialnego? No przecież o to tu chodziło, że tu i tu. A, że zamiast odchodzić wieżą, tak? Że jakiś lamus by odszedł wieżą, tak? Pod remis. No, a to jest takie dziwne. Tu odejście. Bo tu wchodzi... A tu wchodzi, tu wchodzi, teraz co wchodzi? Skoczkiem odskoki nie wchodzą. Bo ja to zbija i tu? Nie wiem. Ale te genialne posunięcia takie wątpliwe, bym powiedział. Coś jeszcze się tu wydarzyło? Co mówi Czesko, a nie co mówi Czesko, a Lichess nie powiedział? No, że chyba Lichess powiedział też, że to jest błąd. No ale ja mogłem lepiej tylko.
No i to i koniec. Dobranoc, do widzenia. No więc wygrałem. Ja tę grę też wygram. Na pewno wygram. Ja już to wiem. A jak nie wygram, to wygram. Więc do zobaczenia. Cześć. I serio dam na miniaturkę TTT. Te genialne posunięcia dwa. Co z tego, że jedno było niegenialne w ogóle. Dam.